Natalia, czy powoli przygotowujecie się do świąt, czy raczej na ostatnią chwilę i czy ty pieczesz ciasta?
Czasami piekę ciasta, ale nigdy nie zdarzyło mi się piec ciasta na święta. Muszę przyznać, że teraz troszeczkę bardziej żyję wyjazdem, który mam zaraz po świętach, wyjazdem na snowboard i kupuję sobie ubrania, wyobrażam sobie co, jak, z czym połączyć, więc no święta gdzieś są tam na drugim planie. No i też może troszeczkę przez to, że w tym roku nie spędzamy świąt w moim domu tutaj w Warszawie, tylko wyjeżdżamy do rodziców, więc oni się wszystkim zajmą i o niczym nie trzeba myśleć, tylko później trzeba myśleć o prezentach, ale na to już jest jeszcze chwilka czasu.
Ulubiona potrawa wigilijna?
Ja bardzo lubię biały barszcz z grzybkami. To jest taka potrawa, która nie gości na wszystkich stołach, bo wiem, że u niektórych jest barszczyk czerwony, ale ja kocham mojego taty, barszcz biały z grzybkami i nawet wtedy jem ziemniaki. Jak nie przepadam za ziemniakami, to lubię sobie włożyć właśnie do tego barszczu ziemniaczki.
Twój tata dobrze gotuje?
Wspaniale. Jest najlepszym kucharzem na świecie. I znowu pewnie przytyję, jak pojadę do niego. No i jeszcze rodzice będą dawali specjalnie, żebym spróbowała wszystkiego, będą mnie namawiali do wszystkiego. Ach, jak sobie pomyślę, to aż mam ciarki. No ale to jest to wszystko tak pyszne i tak słodkie, tak rodzinne, że warto po prostu to przeżyć i warto wrócić kilka kilo grubszym.